Firma Xiaomi to nie tylko dobre produkty w przystępnych cenach, ale również całe mnóstwo wpadek i kontrowersji. Na przykład zapisywanie na serwerach historii przeglądanych przez Was stron nawet w trybie incognito. Albo wielka afera związana z kamerkami domowymi, przez które inni użytkownicy mogli Was podglądać. W sumie tych wpadek było naprawdę dużo, tak więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Słuchajcie, po całej prawdzie o operatorach komórkowych wielu z Was zarzuciło mi, że był to odcinek sponsorowany.
Nie był.
Ale tak się wkurzyłem, że mogłem zarobić,
A nie zarobiłem.
że postanowiłem jednak się sprzedać. A tak już teraz na poważnie, to jestem mega podjarany, bo od dzisiaj kanał Co Najlepsze ma oficjalnego, stałego partnera, a mianowicie sieć Mobile Vikings. I jestem w tej sieci prywatnie od ponad pięciu lat i tak ją wszystkim od zawsze polecałem, więc niebywale się tą współpracą jaram, bo od teraz nie tylko będę mógł zarabiać na swojej pasji, ale również zyskacie na tej współpracy bardzo wy, moi widzowie. Dlaczego? Ano dlatego, że po pierwsze od teraz odcinki na tym kanale będą pojawiały się dużo, dużo częściej, a po drugie wraz z Wikingami będziemy organizować mnóstwo różnych konkursów z, zaufajcie mi, naprawdę wartościowymi, naprawdę atrakcyjnymi nagrodami. Co więcej, widzowie kanału Co Najlepsze będą mieli lepiej pod praktycznie każdym możliwym względem. I to znacznie lepiej. Na przykład, jeśli ktoś z Was nie jest zadowolony z usług swojego obecnego operatora i będzie chciał przejść do Wikingów, to dostanie całe mnóstwo darmowych, bonusowych gigabajtów i to tylko dlatego, że jest moim widzem. I nie mówię tu o jakichś marnych pięciu, dziesięciu giga, tylko uwaga, bonusowe sto gigabajtów na start. Wszystkie szczegóły znajdziecie w linku w opisie do tego filmu. Tymczasem jednak przejdźmy do odcinka. Zacznijmy od pewnej głośnej promocji, która finalnie okazała się totalną katastrofą. Xiaomi w ubiegłoroczne święta postanowiło obniżyć ceny swoich najpopularniejszych produktów. Drastycznie obniżyć. Na przykład smartopaska Mi Band cztery była około dziesięć razy tańsza niż zwykle i kosztowała jedynie dziewięć złotych, a popularna hulajnoga elektryczna od Xiaomi niecałe cztery stówy. No, był jeden haczyk w tej promocji, że liczba sztuk w takich cenach oczywiście była ograniczona. No i jeszcze taki jeden szczegół, że była to promocja stacjonarna odbywająca się tylko w jednym sklepie Xiaomi, a mianowicie tym w Galerii Mokotów. No i jak się pewnie nie trudno domyślić, na miejscu pojawiło się bardzo dużo osób. Jakie były tego efekty? Zobaczcie sami.
Okej, zaczyna się.
Przestańcie pchać!
No tak, oczywiście. Najlepiej się nawzajem w ogóle stratować i zachowywać się jak dzikie bydło. Okazało się, że na miejscu było tyle ludzi i że wszystko wymknęło się spod kontroli do tego stopnia, że organizatorzy postanowili zamknąć sklep już godzinę po jego otwarciu. No ale najwierniejsi fani Xiaomi oczywiście nie dali za wygraną i mimo że sklep był już zamknięty, to i tak napierali na jego wejście. A gdy ochroniarz przez megafon chciał znaleźć mamę zaginionej dziewczynki, tłum zaczął krzyczeć:
Szanowni dżentelmenie, jeden z drugim i trzeci. Jest ze mną mała dziewczynka, która zgubiła mamę, więc sam zamknij mordę i poszukaj dziewczynki.
No także ten... Tylko najciekawsze w tym wszystkim jest to, czy rzeczywiście była to wpadka Xiaomi, czy może jednak wpadka zamierzona. Bo osobiście nie wierzę w to, że nikt w marketingu Xiaomi nie przewidział takiego rozwoju sytuacji. No przecież gdy mamy dziesięciokrotnie tańszy produkt niż zwykle, to łatwo można sobie wyobrazić, że ludzie będą się dosłownie o niego zabijali. Więc ja osobiście uważam, że była to po prostu bardzo dobrze zaplanowana, ściśle przemyślana akcja marketingowa firmy. Że ta pozorna wpadka, pozorna porażka Xiaomi to jest tak naprawdę ogromny, niebywały sukces marki. No bo przecież o tym, co działo się pod salonem Xiaomi, a więc chcąc nie chcąc również o promocji, pisały praktycznie wszystkie portale internetowe. Kilka milionów Polaków zobaczyło na własne oczy, jak inni po prostu biją się o produkty Xiaomi, jak bardzo te produkty są pożądane. Zresztą Xiaomi po nieudanej akcji zorganizowało podobną promocję, tylko że tym razem w internecie. Dziwnym trafem jednak teraz już oferty nie były aż tak korzystne, aż tak spektakularne. Jasne, nadal były one dosyć atrakcyjne, ale wydaje mi się, że takie, na których Xiaomi już jednak cokolwiek może zarobić i w ogólnym rozrachunku wyjść na plus. No ale dobra, kończę już ten przydługi pierwszy temat, bo jeszcze zaraz zaczniecie wrzeszczeć. W dzisiejszych czasach zbieranie danych to nic nadzwyczajnego, nic zaskakującego. Tylko że szczegół jest taki, że użytkownik musi wyrazić na to swoją zgodę i musi zostać dokładnie, wyraźnie poinformowany, jaki jest zakres zbieranych o nim informacji.
No i tutaj pojawia się mały problem. Bo według śledczych magazynu Forbes niektóre popularne modele smartfonów Xiaomi zbierały zdecydowanie zbyt dużo danych i to bez wyraźnej zgody użytkowników. I sprawa jest naprawdę mega gruba, bo okazało się, że niektóre popularne przeglądarki internetowe przesyłały na serwery nie tylko historię przeglądanych przez nas stron, ale również, uwaga, historię przeglądania w trybie incognito, w trybie prywatnym. Oprócz tego smartfon zbierał i wysyłał na serwery informacje o otwieranych folderach, przewijanych ekranach, o pasku powiadomień, wykonywanych połączeniach i dosłownie o wszystkim, co tylko możliwe. A co jeszcze bardziej kontrowersyjne, te dane nie trafiały wyłącznie na serwery Xiaomi, ale również na serwery innego chińskiego giganta, a mianowicie na serwery Alibaby. Alibaba jest to jeden z największych koncernów świata, który zrzesza pod sobą mnóstwo ogromnych e-handlowych platform, takich jak na przykład Alibaba kropka com lub kochany przez Polaków AliExpress. Ale to nie wszystko. Najciekawsze jest to, że w skład koncernu Alibaba wchodzi również spółka Alibaba Cloud, a ta zajmuje się pozyskiwaniem, gromadzeniem danych. Przypadek? Nie sądzę. Eksperci z Forbesa twierdzą również, że dane te zawierają unikalne identyfikatory, dzięki którym bez problemu można przypisać je do poszczególnych użytkowników. Co gorsza, dane te są kodowane w standardzie Base sześćdziesiąt cztery, a musicie wiedzieć, że jest to jeden z najprostszych możliwych sposobów kodowania, więc naprawdę nie trudno jest te dane odkodować i złamać. No ale Xiaomi oczywiście zaprzecza dosłownie wszystkiemu i tłumaczy, że dane są anonimizowane i że trafiają tylko i wyłącznie na ich własne serwery. Komu więc wierzyć? Tego niestety nie wiem. Pewne jest jednak to, że Xiaomi zbiera zdecydowanie więcej informacji niż giganci tacy jak Google czy Apple. Tak więc czyżby wychodziło na to, że kupując tanie smartfony, sprzedajemy tym samym swoją prywatność? No ale dobra, bo zrobiło się trochę zbyt refleksyjnie, więc teraz dla odmiany przed Państwem najdziwniejsze i najbardziej oryginalne produkty Xiaomi. Masz deficyty inteligencji? Nic nie szkodzi! Kup sobie inteligentną deskę sedesową marki Xiaomi. Umyje tyłek, a jeśli jesteś kobietą, również twoje miejsca intymne. Ma regulowaną temperaturę nie tylko wody, ale również deski, więc jeśli lubisz ciepełko, będziesz mieć ciepełko. Dodatkowo deska obsługuje technologię samoczyszczenia dyszy oraz dezynfekcji U V. Ale to jeszcze nie wszystko. Inteligentna deska od Xiaomi posiada funkcję masażu ciepłą i zim... Że co?
No, okej. Inteligentna deska od Xiaomi posiada funkcję masażu ciepłą i zimną wo... Wait, what? Serio? Wszystkie rewolucyjne technologie idą do kosza. Dosłownie! Przedstawiamy smart śmietnik marki Xiaomi. Gdy tylko zbliżysz do niego swoją rękę ze śmieciem, otworzy on swoją paszczę. Automatycznie! Obserwuje on swoje otoczenie dzięki czujnikom podczerwieni. Jednakże, gdy na jego wieko przykleisz urocze oczka, twoja kuchnia ożyje. Telezakupy Xiaomi. Produkty do dupy, kosmiczne technologie do kosza. Wracamy do Państwa po krótkiej przerwie. A tak już serio, to do dziwnych produktów sygnowanych marką Xiaomi jeszcze dzisiaj powrócimy, a tymczasem pora na dużo poważniejszy temat. Bo jeśli sądziliście, że to szpiegowanie to była mocna, gruba sprawa, to grubo się mylicie. Na pewno kojarzycie takie coś jak domowe kamerki. Umożliwiają one zdalne przesyłanie obrazów w czasie rzeczywistym. I umożliwiają na przykład kontrolę domu, gdy jesteście na wakacjach, albo obserwację z odległości waszego zwierzaka. Zastosowań jest naprawdę całe mnóstwo, no więc nic dziwnego, że tania kamerka domowa od Xiaomi szturmem podbiła rynek i sprzedaje się świetnie. Niestety pewnego dnia jeden z użytkowników właśnie takiej kamerki nie zobaczył tak jak zwykle podglądu ze swojego własnego mieszkania, tylko podglądy, obrazy z mieszkań obcych osób. Tak, urządzenie pokazywało mu obrazy z randomowych, losowych mieszkań innych użytkowników kamerki. Właściciel kamerki zobaczył między innymi faceta śpiącego w fotelu, widok z parapetu czyjegoś okna, a nawet niemowlę drzemiące w kołysce. Więc wyobraź sobie, że na przykład śpisz i nie jesteś świadomy, że w tej chwili ktoś cię obserwuje. Dodatkowo robi to zupełnie obca osoba poprzez kamerkę, którą de facto sam sobie dobrowolnie ustawiłeś w mieszkaniu. Masakra! Co bardzo istotne, problem ten dotyczył fabrycznie nowej kamerki, nie jakiejś używki kupionej od kogoś innego, która mogła rzeczywiście zawierać wtedy dane byłego właściciela. Nie, to była nówka sztuka. Według Xiaomi problem mógł dotyczyć nawet tysiąca różnych użytkowników. Na szczęście szybko firma się z nim uporała i już ten problem nie występuje. Wpadka ta jest jednak dosyć niepokojąca, no bo skoro randomowy użytkownik ni stąd, ni zowąd mógł dostać podgląd z naszego mieszkania, no to znaczy to ni mniej, ni więcej, że jeśli jakiś haker będzie chciał celowo kogoś podejrzeć, no to podejrzewam, że nie będzie z tym miał większych problemów. No tak więc ja osobiście bym takich kamerek domowych raczej nie polecał, bo po prostu obraz takich kamerek jest dosyć łatwy do przechwycenia, szczególnie jeśli mówimy o tanich chińskich producentach. Xiaomi jest znane z bardzo dobrego stosunku jakości do ceny. No zresztą właśnie za tą cechę tą markę pokochało większość Polaków. A ciekawostka jest taka, że w dwa tysiące osiemnastym roku prezes Xiaomi obiecał, przyrzekł, zadeklarował, że marża na sprzętach marki Xiaomi nigdy nie przekroczy pięciu procent. No cóż, wycofał się on z tej deklaracji już rok później, ale fakt faktem nadal ceny urządzeń Xiaomi są bardzo konkurencyjne. No bo warto tutaj wtrącić, że na przykład taki Apple ma na niektórych produktach marżę przekraczającą nawet czterdzieści procent. No ale wracając do Xiaomi. Dobrym przykładem jest tutaj smartfon Xiaomi Redmi K trzydzieści. Wyliczono, że koszt jego podzespołów na rynku chińskim wynosi równowartość około dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Z kolei jego finalna sklepowa cena wynosiła w przeliczeniu na naszą walutę jedynie tysiąc dziewięćdziesiąt złotych. Więc jest to zaskakująco mała różnica, pokazująca jasno, jaką filozofię wyznaje marka Xiaomi. No ale teraz w sumie możemy sobie zadać pytanie, na czym tak w ogóle zarabia Xiaomi? No bo do kosztów produkcji przecież trzeba doliczyć koszty montażu, koszty badań, rozwoju, koszty marketingu. Jest tego mnóstwo, więc wydawać by się mogło, że Xiaomi albo w ogóle na smartfonach nie zarabia, albo jest wręcz stratne. Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Xiaomi zarabia między innymi na reklamach. No bo wiadomo, jak pobierzemy na smartfona jakąś darmową aplikację, to zazwyczaj będzie nas ona bombardowała reklamami, ale w przypadku Xiaomi nie musimy nawet nic pobierać. W systemie, w różnych miejscach interfejsu znajdziemy całe mnóstwo reklam. Okazuje się, że reklamy wyświetlają się na smartfonach Xiaomi nie tylko w niektórych systemowych aplikacjach, ale również nawet czasami na głównym ekranie w postaci promowanych, sponsorowanych aplikacji do pobrania. No a zauważcie, że użytkowników smartfonów Xiaomi jest bardzo dużo, no i każdy z nich jest potencjalnym odbiorcą komunikatów reklamowych. No niestety nie ma oficjalnych źródeł, oficjalnych statystyk, ale ja osobiście podejrzewam, że firma zarabia na tym krocie. A tak w sumie to jest to przykład bardzo nowatorskiego, nowoczesnego podejścia do biznesu, skupiającego się nie na zarabianiu na głównej działalności, czyli w tym przypadku na sprzedaży smartfonów, a na zarabianiu na zasięgu, jaki de facto wynika właśnie z tej sprzedaży. Sony na przykład sprzedaje swoją konsolę PlayStation często nawet poniżej kosztów produkcji, tylko po to, aby potem zarobić krocie na grach dokupywanych do tej konsoli. Z kolei Apple zarabia fortunę na smartfonach, ale oprócz tego kolejną fortunę zarabia na usługach kompatybilnych z tymi iPhone'ami. Apple Music, Apple T V, Apple Fitness, Apple News. Jest tego coraz więcej, bo to jest nowatorskie, nowoczesne podejście do zarabiania na wielką skalę. Wygląda więc na to, że Xiaomi również postanowiło wykorzystać swoje zasięgi zdobyte poprzez sprzedawanie tanich urządzeń, no i będzie po prostu na nich wyświetlało reklamę. Cóż, ja osobiście lubię bardzo minimalistyczne, spójne interfejsy, więc raczej bym na taki deal świadomie nie poszedł, ale wiem, że są osoby, które wolałyby zapłacić odrobinę mniej kosztem nieco mniejszego komfortu użytkowania. Tymczasem jednak zapraszam po raz kolejny na telezakupy Xiaomi. Ludzie piorą brudne pieniądze. Zdarzają się też tacy, którzy piorą brudne ubrania, ale mało kto bierze brudne owoce. Przedstawiamy Xiaomi Yuban, rewolucyjną pralkę do owoców i warzyw. Urządzenie wykorzystuje rewolucyjną technologię oczyszczania jonowego, która niweluje aż dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć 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 procent bakterii i dziewięćdziesiąt procent pestycydów. Jeśli kupisz już teraz, w pakiecie dorzucimy brudne jabłko i to całkowicie za darmo. Nosisz okulary i czyścisz je ściereczką? Jeśli tak, to przestań być lamusem i kup naszą ultradźwiękową maszynę do czyszczenia okularów. Ma ona formę eleganckiego pudełka, do którego wystarczy wlać trochę wody. Następnie wrzucasz tam okulary i dzięki falom dźwiękowym o częstotliwości czterdzieści pięć tysięcy herców stają się one czyste jak nigdy wcześniej. Telezakupy Xiaomi. Kupujesz, czego nie potrzebujesz, a my zarabiamy. A teraz już tak na serio, to Xiaomi ma kilka mega ciekawych, mega oryginalnych produktów. Niestety, jeśli chodzi o te najpopularniejsze produkty, to większość z nich jest dosyć chamską kopią produktów Apple'a. I to chamską do tego stopnia, że Xiaomi zaliczyło spektakularną wpadkę właśnie przez to swoje kopiowanie. Ale o wpadce dopiero za chwilę. Tak naprawdę to praktycznie każdy producent w mniejszym lub większym stopniu wzoruje się na produktach Apple'a. No taka już jest siła tej marki, że wyznacza trendy, nawet gdy nie są one do końca godne naśladowania. Xiaomi jednak idzie o krok dalej i papuguje nawet nazewnictwo. Kilka szybkich przykładów? Proszę bardzo. MacBook Pro to u Xiaomi Mi Notebook Pro. Zegarek Apple Watch to u Xiaomi Xiaomi Mi Watch.
Z kolei słuchawki AirPods to u Xiaomi słuchawki AirDots. Z kolei funkcja Memoji to u Xiaomi funkcja Mimoji. Wizualnie również większość produktów Xiaomi nawiązuje do produktów Apple'a, ale już szczytem wszystkiego jest smartfon Xiaomi Mi osiem oraz funkcja Mimoji. Smartfon Mi osiem, tak jak iPhone dziesięć, zadebiutował z Face I D, identycznym wcięciem u góry ekranu i identycznie wyglądającym aparatem pionowym z lampą błyskową po środku. No po prostu z wyglądu kopia jeden do jeden. Ale teraz będzie najlepsze. Jedną z iPhone'owych nowości była funkcja Apple Memoji. Była to funkcja pozwalająca tworzyć swoje spersonalizowane emotikony, podobne rzeczywiście do nas, a następnie za pomocą przedniej kamery nanosić nasze obecne emocje właśnie na tą interaktywną emotikonę. Xiaomi z kolei wraz z modelem Mi osiem zaprezentowało praktycznie to samo, tyle że nie nazwali tego Memoji, tylko Mimoji. No, musicie sami przyznać, że podobieństwo jest rażące. No ale jakby tego było mało, to Xiaomi przy tej okazji zdarzyła się spektakularna i bardzo wymowna wpadka. Na stronę promującą nowe smartfony z funkcją Mimoji została dodana reklama stworzona przez Apple'a. Tak, wyobraźcie sobie, że funkcja Mimoji była promowana reklamą Memoji. Przedstawiciele Xiaomi tłumaczyli to niekompetencją pracownika odpowiedzialnego za wgranie tego filmu. Podobno obie reklamy miały się po prostu znaleźć w tym samym folderze i dlatego zaszła taka pomyłka. No cóż, tak się właśnie dzieje, gdy granica między inspiracją a kopiowaniem ulega zatarciu. I na koniec o jeszcze jednej wizerunkowej wpadce. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w całej prawdzie o firmie Huawei opowiadałem o tym, że nawet czasami ambasadorzy marki nie są do końca wierni swojej marce i używają produktów konkurencyjnych firm. W przypadku Xiaomi sprawa jest jeszcze lepsza i jeszcze zabawniejsza, bo dotyczyła ona samego prezesa Xiaomi. Tak, został on przyłapany na korzystaniu z chińskiego serwisu Weibo za pośrednictwem iPhone'a. Xiaomi wytłumaczyło to tym, że prezes chciał po prostu przetestować urządzenie konkurencji, aby skuteczniej z nią walczyć. Tylko że tutaj nasuwa się pytanie, czy aby na pewno skuteczniej walczyć, czy może jednak skuteczniej kopiować? Słuchajcie, tak jak wspomniałem na początku dzisiejszego odcinka, dzięki współpracy z Wikingami odcinki od tej pory będą się pojawiały dużo, dużo częściej, a przede wszystkim dużo regularniej. Także już za tydzień, w poniedziałek o dwudziestej zero zero, cała prawda o gastronomii, czyli historia o szczurach w drogich restauracjach i o przekrętach na masową skalę. Także jeśli jeszcze tego nie robicie, koniecznie zasubskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia o nowych filmach, bo będzie się działo. A w międzyczasie zachęcam do obejrzenia poprzednich odcinków serii Cała Prawda, bo było ich już kilkanaście, więc zdecydowanie jest co oglądać. Link do odpowiedniej playlisty znajdziecie w opisie do tego filmu. Tymczasem jednak do zobaczenia wkrótce.